Gdybyś miała dać trzy rady osobie, która zaczyna dopiero przygodę z redukcją, to jakie to byłyby rady? Takie trzy złote zasady, rady. Ktoś, na przykład załóżmy, że jest taka osoba, która waży 80 kg i chciałaby ważyć 60. Ty już można powiedzieć, że zrealizowałeś prawie ten cel. Więc jakie byłyby te trzy złote zasady, żeby dojść do tego momentu? Trzy.
Trzy, tak. Na pewno po pierwsze to, żeby nie szukać jakichś tak wymówek czy usprawiedliwienia, że dlaczego ja jestem gruba.
Mhm.
Że nie zrzucać wszystkiego na wiek, na metabolizm i na inne też czynniki, tylko słuchać się wiedzy osób, które tą wiedzę mają.
Na geny. Czyli brak wymówek.
Wyciągnąć wnioski negatywne, pozytywne, szukać czegoś, nie wiem, żeby w końcu powiedzieć sobie, że chcę diametralnie zmienić się i przestać już szukać jakichś wymówek, usprawiedliwień.
Dosyć i jakaś zmiana.
Na przykład proszę nie pisać, na przykład nie mówić, że nie stać mnie na odchudzanie, bo też czasami też na ulicach słyszałam, w autobusie czy gdzieś, czy ktoś mówił albo głupoty, bo to są naprawdę głupoty.
Mhm. Albo nie mam czasu. Nie mam pieniędzy.
Bo naprawdę
No na cukierki ktoś ma alkohol, papierosy.
tak, ale to są dużo droższe rzeczy niż warzywa, czy ziemniaki, czy cokolwiek, tak?
A później, żeby naprawić się, to też. Tak, ktoś mówi, że nie ma pieniędzy, a równocześnie pali papierosy, pije często alkohol, codziennie kilka piwek i mówi, że taka osoba nie ma pieniędzy.
Albo na cukierki, że też są drogie, tak?
Tak.
Czy czekolada. Na przykład, żeby kupić 2 kilo ziemniaków, to
Tak, troszkę mięsa i tak dalej, to jest nic skomplikowanego.
można. Mięso można kupić pierś z kurczaka też, mieć ją na kilogram, na nie wiem, jednego kilograma się od razu nie zje, tak? Można mieć na 3 dni.
Dobra, czyli jeden. Wymówki, żeby wyeliminować wymówki, czyli brak czasu, brak pieniędzy, tylko po prostu znaleźć rozwiązanie. Jeszcze dwie rady, jakie byś dała. Mamy jedną, brak wymówek. Co jeszcze byś powiedziała?
Brak wymówek, tak.
Kolejna rzecz. Jaka kolejna rada?
Żeby nie słuchać się opinii innych ludzi, jakichś komentarzy, tylko robić swoje. Jak już się postanowi zredukować swoją masę i jakiś cel ma już swój postawiony, to żeby konsekwentnie dążył do tego celu i nie słuchał się innych.